Podcast z duszą. Wielki Post, dzień 9. Tomasz a Kempis. O ciszy, samotności i skrusze. Znajdź dla siebie odpowiedni czas na odosobnienie i często myśl o dobrodziejstwach Boga. Zostaw to, co wywołuje u ciebie ciekawość. Badaj takie zagadnienia, które wywołują raczej skruchę niż zainteresowanie. Jeśli odejdziesz od zbędnych dyskusji, bezcelowych przechadzek i wysłuchiwania nowinek i plotek, znajdziesz wystarczająco dużo czasu, by oddać się pożytecznym rozmyślaniom. Najwięksi ze świętych, tam gdzie mogli, unikali towarzystwa ludzi i wybierali służbę Bogu w odosobnieniu. Ktoś powiedział: Immo vero crudelior et inhumanior, quia inter homines fui. Ilekroć znalazłem się między ludźmi, wracałem mniej ludzki. Często doświadczamy tego po odbyciu długiej rozmowy. Łatwiej jest zachować zupełne milczenie, niż nie nadużywać słów. Łatwiej jest schować się w domu, niż upilnować się na zewnątrz. Kto zatem chce zwrócić się ku sprawom wewnętrznym i duchowym, musi na wzór Jezusa odejść od tłumu. Tylko ten, kto lubi żyć w ukryciu, nie musi obawiać się wyjścia do ludzi. Tylko ten, kto lubi milczeć, nie musi obawiać się rozmowy. Tylko ten, kto lubi żyć w podległości, nie musi obawiać się dowodzenia. Tylko ten, kto nauczył się słuchać rad, nie musi czuć obawy przed ich udzielaniem. Radości nie musi obawiać się tylko ten, kto ma za sobą świadectwo dobrego sumienia. Tymczasem nawet pewność zbawienia świętych zawsze była pełna bojaźni Bożej, a pomimo, że odznaczali się wielkimi cnotami i mieli za sobą łaskę Boga, nie zmniejszało to ich zaniepokojenia i pokory. Poczucie pewności złych ludzi wynika natomiast z pychy i zarozumiałości. W końcu zaś przeradza się w oszukiwanie samego siebie. Nigdy nie uważaj, że jesteś w tym życiu bezpieczny, choćbyś wydawał się dobrym mnichem i oddanym Bogu pustelnikiem. Wielokrotnie ci, których ludzie uważają za lepszych, popadają w wielkie tarapaty ze względu na zbytnią pewność siebie.
Dlatego dla wielu korzystniejsza jest nie wolność od pokus, lecz częste zmaganie się z nimi, by nie czuć się nazbyt pewnym, by przypadkiem nie popaść w pychę, a także by nie zwracać się ku pocieszeniom świata zewnętrznego. Jakże czyste sumienie zachowuje ten, kto nigdy nie szuka doczesnych radości, kto nigdy nie zaprząta sobie głowy tym światem. Jakże wielki spokój posiada ten, kto odcina się od wszystkich próżnych trosk, kto myśli tylko o sprawach dotyczących Boga i zbawienia, kto pokłada całą swoją nadzieję w Bogu. Nie jest godny boskiego pocieszenia, kto nie oddał się z entuzjazmem ćwiczeniu skruchy. Jeśli chcesz ją odczuwać całym sercem, wejdź do swej izdebki i odetnij się od hałasu tego świata, jak zostało napisane, rozważcie na swych łożach. W celi znajdziesz to, czego często brakuje na zewnątrz. Cela, jeśli się w niej często przebywa, staje się miłym miejscem. W przeciwnym zaś wypadku brzydnie. Jeśli od początku, zaraz po swoim nawróceniu, będziesz przebywać w niej i dbać o nią, to stanie się twoim dobrym przyjacielem i wielkim pocieszeniem. W ciszy i spokoju dusza oddana Bogu rozwija się i poznaje tajemnice Pisma. Tam znajduje rzeki łez, którymi każdej nocy oczyszcza się i upiększa. Staje się tym bliższa swojemu Stwórcy, im bardziej zostaje oddalona od hałasu tego świata. Kto więc oddala się od swoich przyjaciół i znajomych, do tego zbliża się Bóg wraz ze swoimi aniołami. Lepiej jest ukryć się i troszczyć się o swój wzrost, niż czynić cuda, zaniedbując samego siebie. To godne pochwały. Jeśli duchowny rzadko wychodzi na zewnątrz, unika wzroku innych, a także sam nie chce patrzeć na ludzi. Dlaczego chcesz patrzeć na coś, czego nie można mieć? Świat przemija, a z nim jego pożądliwość. Pragnienia zmysłowe skłaniają do krzątaniny. Z czym jednak wrócisz, gdy minie godzina, jeśli nie z nieczystym sumieniem i rozproszonym umysłem? Wesołe wyjście często kończy się smutnym powrotem, zaś radosne siedzenie do późna ponurym porankiem. Tak to już jest, że każda radość cielesna jest miła na początku, na końcu zaś gryzie nas i psuje.
Co możesz zobaczyć gdzie indziej, czego tutaj nie widzisz? Tutaj są niebo, ziemia i wszystkie żywioły. Przecież to z nich wszystko jest zrobione. Gdzie zobaczysz coś, co może długo przetrwać na tym świecie? Może uważasz, że mógłbyś się nasycić widokiem. I jest to jednak niemożliwe. Gdybyś zobaczył wszystko, co istnieje, czym by to było, jeśli nie marnym widokiem? Podnieś wzrok ku Bogu w niebie i przepraszaj za swoje grzechy i zaniedbania. Marność pozostaw ludziom marnym, sam zaś zwróć uwagę na to, co przydzielił ci Bóg. Zamknij za sobą drzwi i zawołaj Jezusa, Twoją miłość. Pozostań z Nim, przecież nigdzie indziej nie znajdziesz tak wielkiego pokoju. Gdybyś nie wychodził i nie wysłuchiwał plotek, łatwiej zachowałbyś prawdziwy pokój. Ale skoro lubisz czasem słuchać o nowościach, musisz znosić niepokój ducha. O skrusze w sercu. Jeśli chcesz się rozwijać, bój się Boga i nie pragnij nadmiernej wolności. Przeciwnie, poddaj swoje zmysły dyscyplinie i nie oddawaj się próżnej wesołkowatości. Poświęć się odczuwaniu skruchy, a odnajdziesz w tym pobożność. Skrucha jest kluczem do wielu korzyści, które zwykle szybko tracimy przez brak dyscypliny. To przedziwne, że człowiek, który rozważy i przemyśli niebezpieczeństwa grożące jego duszy oraz wygnanie, jakiego doświadcza na tym świecie, może w ogóle odczuwać w tym życiu radość. To lekkoduszność i brak troski o poprawę z naszych wad sprawiają, że nie czujemy bólu, który cierpi nasza dusza. Bardzo często śmiejemy się, gdy wypadałoby raczej płakać. Nie ma prawdziwej wolności i szczęścia bez skruchy i strachu przed Bogiem. Szczęśliwy, kto potrafi odtrącić wszystko, co sprowadza na nas zamęt i oddać się skrusze, która jest cechą świętych. Szczęśliwy, kto odpędzi od siebie wszystko, co mogłoby splamić albo obciążyć jego sumienie. Walcz, jak przystało na mężczyznę. Zwyczaj zwycięża się zwyczajem. Jeśli sam umiesz obywać się bez ludzi, oni pozwolą ci robić, co do ciebie należy. Nie wtrącaj się w cudze interesy i nie włączaj się w sprawy starszych. W każdej sytuacji patrz najpierw na siebie samego. Winy szukaj przede wszystkim w sobie samym, a nie w tych, których kochasz.
Jeśli ludzie nie są ci przychylni, nie rozpaczaj z tego powodu. Przejmuj się raczej tym, że nie jesteś tak dobry i czujny, jak przystało na sługę Boga i oddanego Mu duchownego. Często korzystniej i bezpieczniej jest nie mieć wielu uciech w tym życiu, w szczególności cielesnych. Tym niemniej, jeśli brakuje nam boskich pociech, to nasza wina, ponieważ nie szukamy skruchy i nie odrzucamy przyjemności próżnych i pozaduchowych. Zrozum, że nie jesteś godny boskiego pocieszenia. Zasługujesz raczej na wielkie cierpienie. Gdy człowiek ma w sobie tyle skruchy, ile powinien, wtedy wszystko, co z tego świata jest dla niego przykre i gorzkie. Dobry człowiek znajdzie wystarczająco dużo powodów do smutku i płaczu. Niezależnie czy myśli o sobie, czy o swoim bliskim, rozumie, że nikt tutaj nie jest wolny od cierpienia. Im dokładniej przygląda się samemu sobie, tym większe jest jego ubolewanie. Słuszną przyczyną smutku i wewnętrznej skruchy są nasze grzechy i wady. Leżymy oplątani nimi, z powodu czego rzadko potrafimy rozważać sprawy boskie. Gdybyś częściej myślał o swojej śmierci niż o długości życia, bez wątpienia przyłożyłbyś się bardziej do poprawy samego siebie. Gdybyś przy tym rozważył kary, które spotkają cię w piekle lub w czyśćcu, sądzę, że chętniej znosiłbyś trud i ból i nie bałbyś się żadnego wymagania. Tymczasem, ponieważ te przemyślenia nie napełniają serca, a jednocześnie kochamy przyjemności, dlatego pozostajemy chłodni i bardzo leniwi. Często brakuje nam ducha, przez co bardzo łatwo narzekamy na słabość ciała. Módl się więc pokornie do Boga, żeby dał ci skruchę i mów razem z prorokiem: Nakarm mnie, Panie, chlebem łez i obficie napój łzami. Fragment pochodzi z książki o naśladowaniu Chrystusa Tomasza a Kempis, wydanej przez wydawnictwo Esprit. Więcej informacji na www.esprit.com.pl.